Związane z dynamicznym rozwojem ośrodka miejskiego, z wpływem polityki państwa, szczególnie od drugiej połowy piętnastego wieku, a także z napływającymi prądami zmian cywilizacyjnych, o czym tak szeroko było w referatach przedpołudniowych. Badania dziejów tej gminy we wszystkich aspektach możemy jednak prowadzić dopiero w okresie, dla którego zachowały się księgi miejskie, zresztą przed chwilą mówił o tym profesor Kiryk, czyli jest to od początku szesnastego wieku. Chociaż pewne elementy y, można jeszcze i wcześniej y, też używając hipotez głównie charakteryzować. Patrząc na dzieje gminy miejskiej Sandomierza, począwszy od dotacji, a skończywszy gdzieś na połowie siedemnastego wieku, kiedy następuje wyraźny kryzys, zakończony zresztą słynną ordynacją króla Jana trzeciego Sobieskiego z tysiąc sześćset osiemdziesiątego roku, trzeba powiedzieć, że ważną cezurą w jej dziejach była, było wykupienie wójtostwa dziedzicznego z rąk kilku właścicieli, co nastąpiło w latach tysiąc pięćset cztery do tysiąc pięćset trzynaście, gdy to król Zygmunt Stary potwierdził wykupienie majątku wójtowskiego przez Radę Miejską, a tenże majątek wcielił do ogólnego majątku miejskiego. Już wcześniej, bo w tysiąc czterysta osiemdziesiątym siódmym roku król Kazimierz Jagiellończyk wydał przywilej pozwalający swobodny wybór rajców przez obywateli miasta z pominięciem udziału czynników pozamiejskich. Zresztą trzeba od razu tu podkreślić, że Sandomierz należał do kilku wyłącznie miast w Królestwie Polskim, poza oczywiście miastami Prus Królewskich, które miały samodzielny, wewnętrzny wybór władz miejskich, bo wszędzie indziej przynajmniej wybór, na przykład w takim Krakowie, od bunta, buntu wójta Albrechta wojewoda zatwierdzał wybór, a w Sandomierzu mieszczanie rządzili się sami, zresztą później się okazało, że hetman Jan Tarnowski nawet donosy na mieszczan pisał do króla, że tutaj sami wybierają konsulów, w związku z tym nieporządek w mieście jest i powietrze wpuścili, i, no i, i dodatkowo jeszcze kasy dobrze nie pilnują. To zresztą był, była, było zarzewie wielu konfliktów, które miasto musiało toczyć, z-, zwłaszcza ze starostami. Wybór władz miejskich. Może oczywiście o tej elekcji teraz powiem i krótko, i jak wyglądała struktura tej gminy miejskiej. Otóż Rada Miejska Sandomierska, nie wiemy od kiedy, ale na pewno od drugiej połowy dziewiętnastego wieku liczyła sześciu rajców urzędujących i sześciu starych, czyli było to kolegium dwunastoosobowe.
Wybory odbywały się zawsze na święto Jana i Piotra, czyli dwudziestego szóstego czerwca, ale bywały wypadki, że wtedy, kiedy dwudziesty szósty wypadał, znaczy święto Jana i Piotra wypadało w niedzielę, to następny, w następne dni, dwudziestego ósmego, dwudziestego siódmego to się też odbywało. Wybory wyglądały w ten sposób, że pospólstwo, które miało pierwszy głos, wybierało dwóch kandydatów, czyli właśnie praktycznie dwóch rajców. Następnie cechmistrze, wójt i ława wybierali drugą dwójkę i, na, i ci plus rajcy starzy wybierali trzecią parę rajców. I w ten sposób powstawało kolegium sześciu rajców urzędujących, do których dochodziło sześciu kolejnych rajców starych, zawsze na każdy rok wpisywanych do ksiąg, w tym z tych lat, w których zachowały się zapisy elekcji. Rada wybierała wójta Sandomierza.